Nie ciągnij, <laughs> bo jest za ślisko. Meczka. Nie ciągnij, tak? Weźmiemy tylko naszego latawca i idziemy. <laughs> Czekaj, nie ciągnij tak mocno. A w ogóle czemu kręcę ten odcinek? Powiem wam, że z 2 dni temu, czy wczoraj, czy 2 dni temu wystawiłem odcinek, który był nakręcony w tamten weekend, w którym pokazywałem wam, jak się sadzę kwiatki, jest prawie 10 stopni, że jest ciepło. A dzisiaj postanowiłem wam nakręcić odcinek z dzisiaj, jest 17 stycznia. I dlaczego? Dlatego, bo temperatura drastycznie spadła, jest poniżej zera. Śnieg spadł, spadł śnieg. Jak widzicie, się utrzymuje nawet. No i mówię, pokażę wam, że jednak nie jest tak sielankowo, że 2 dni temu było cieplutko i sadziliśmy kwiatki, a teraz, a tu wszędzie dookoła panuje zima i jest mróz, jest śnieg pełno wszędzie. No okazuje się, że u nas też się śnieg wczoraj spadł. Mróz złapał, także temperatura jest poniżej zera i się utrzymuje nam. Fajnie skrzypi, słychać. Luneczka już się niecierpliwi, no chodź, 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 puszczę cię już. Siad, siad. O. Czekaj. No wie, że się musi cofnąć. No ja mam tą smycz bez klipu, bez uchwytów. Bardzo, bardzo fajna sprawa, bo jest bardzo wygodna w użyciu. A przy okazji wam pokażę, jak działa Super View w GoPro12, bo sam chcę ją też przetestować. A zobaczcie, no nie jest to jeszcze aż tak mocno zaśnieżone, także Lunka ma dzisiaj komfortowe warunki do biegania. Pogodę mamy piękną, jest lekki mróz, fajnie śnieżek sobie skrzypi. No super, no jest naprawdę przyjemnie. A Luneczka jest bardzo zadowolona z takiej pogody, ze względu na to, że nie ma po prostu błota tutaj. I będzie czysta, mogła sobie pobiegać. Nigdzie nie będzie grzązła. No i mamy nasze nieśmiertelne frisbee, które ona po prostu uwielbia za nim biegać, bardziej chyba niż za piłką. O.
Także zaraz się przełączymy na Super View gopro12 i sobie troszkę sobie na tym trybie ponagrywam. Pokażę wam jeszcze dwa inne tryby, z których najczęściej korzystałem, a te Super View jest taką nowością w GoPro 12. Także zaraz się przełączymy. Tak, to nie jest Super View, to jest Hyper View. To jest właśnie tryb Hyper View w tej chwili włączony. Zobaczcie, tak to. Tylko nie wiem, czy to będzie dobrze widać na takim jednolitym polu. Ale chwilę ponagrywam w tym Hyper View, a później przejdę do takiego nagrywania, jak zazwyczaj nagrywam, czyli na liniowym horyzoncie. A zobaczcie, to jest właśnie taka nowość GoPro12 w porównaniu z innymi kamerami, że ma bardzo szeroki kąt widzenia. I zaraz sobie porównamy to z liniowym, na którym zazwyczaj nagrywam. A później jak sobie pójdziemy tam, ten lasek sobie tak dookoła przejdziemy, to na tym Hyperview właśnie wam zostawię włączone, żebyśmy mogli zobaczyć, jak się na tym ogląda. No dla mnie zawsze GoPro12, GoPro w ogóle w kamerach mi się zawsze nie podobała jedna rzecz, to jest zakrzywienie horyzontu, czyli drzewa się robią wtedy takie jajowate, półokrągłe, jak się podchodzi bliżej. I tak samo jest z różnymi słupami i innymi rzeczami. No ale ja GoPro12 nie kupiłem, w ogóle kamery GoPro nie kupiłem jako kamery sportowej do jakichś rajdów, jeżdżenia na krosach, motorach czy rowerach górskich po jakichś karkołomnych tutaj rzeczach, a właśnie do nagrywania bardziej rzeczy vlogowych, więc też tak do końca nie jestem przekonany, czy ta kamera jest odpowiednia, no ale się sprawdza. No i teraz mamy lens liniowy, czyli tak jak ja nagrywałem zawsze wszystkie swoje wideo na kamerze GoPro, czyli na trybie liniowym, na prostym horyzoncie. I sam jestem ciekaw tego efektu, czy ten Maksymalny poziom widzenia kamery lens, czyli Hyper View. Czy będzie inaczej wyglądał niż ten, który widzimy teraz? No na pewno będzie inaczej wyglądał, ale czy to jest taki tryb, którego można by było używać do nagrywania na przykład w plenerze, żeby nie efekt z tego był może fajny. Także chwilę sobie, widzicie, Lunka niesamowicie jest tutaj szczęśliwa z tym frisbee. Ona uwielbia za tym biegać i latać tu w locie, łapać w locie. A przynajmniej teraz mamy trochę śniegu. Taka bardziej zmrożona jest powierzchnia, a przynajmniej nie ma błota, bo tak to normalnie to tu jest zawsze błoto. No, lecimy. Słuchajcie, przejdę dwa razy ten sam kawałek, żeby można było zobaczyć różnicę. Jesteśmy w trybie liniowym, czyli line horizon, czyli prostowanie horyzontu. I wszystko mam poustawione na auto, także zobaczycie przy okazji, jak reaguje kamera, jeżeli chodzi o zmianę właśnie oświetlenia. A z tego, co widziałem, to GoPro12 reaguje znacznie lepiej niż GoPro 10, gdyż po prostu ma lepszą matrycę, która lepiej reaguje na zmianę światła. Teraz jesteśmy w trybie liniowym, Lunka gdzieś mi tam pobiegła i idziemy sobie kawałeczek takim zimowym parkiem. I zaraz ten sam kawałek zrobimy sobie w Hyper View, czyli obejdziemy sobie to dookoła jeszcze raz. Włączyłem w tej chwili Hyper View i jeszcze do tego dorzuciłem HDR-a, żeby było na wypasie. I idziemy tą samą ścieżką, jeżeli... No zobaczę, być może zrobię takie przejścia między jednym trybem a drugim, żeby było widać różnicę. Bo tak się zastanawiam, słuchajcie, czy ten Hyper View, czy on mi się nie przyda. Właśnie, zwłaszcza przy kręceniu, nagrywaniu na przykład plenerów. Jak gdzieś będzie coś w jakiejś oddali, na przykład zamek czy coś takiego, i wtedy większy zasięg po prostu lensu i szersze pole widzenia może dać fajniejszy efekt wizualny, jeżeli chodzi o filmy wideo. Mleczka, jesteś na wizji.
Dobra. I jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy wcześniej. Luncia gdzieś tam pobiegła. A teraz zobaczymy, jak ona się zachowuje. Zrobimy sobie takie obroty. No już widać, że na bokach nam się rozjeżdża horyzont. Już się tutaj, tu już się załamuje. Także chyba jednak, o, właśnie to co mówiłem, że słupy nam się wyginają. Także chyba tylko w stosunku do plenerów być może to chyba będzie lepiej widać. Ale zobaczymy, jak idzie się taką ścieżką. Mam mało baterii. No tak, w sumie nie planowałem tego nagrania, ale tak wygląda właśnie w tym najszerszym kącie widzenia kamery. O, no i to jest właśnie to co <laughs> właśnie denerwuje niestety przy nagrywaniu te wyginające się słupy. Także chyba jednak to jest dobra opcja dla ludzi, którzy jeżdżą motorami. Teraz jest lens wide, czyli szeroki. Hyperview wyłączyłem. Włączyłem lens wide i zobaczymy, jak to będzie wyglądać ten lens przy tym słupie. No i powiem wam, że wygląda całkiem fajnie, bo ten słup nam się nie wygiął aż tak bardzo, bardzo mocno. Czyli te boki już są bardziej proste. Tyle, że kąt widzenia jest na pewno mniejszy. Luna, chodź tu. To jest ten najwyższy tryb nagrywania, najnowszy tryb nagrywania, który jest GoPro12, którego nie ma GoPro 10. Tam jest też Hyperview, a tu jest Super Hyperview. No i chciałbym, żebyście sami ocenili, czy w tym trybie jest sens nagrywać tego typu ujęcia jak w tej chwili, czy gdzieś w terenie, w trasie, czy to jest po prostu będzie fajny film z tego, żeby nagrywać w tym trybie.
Czy to za chwilę przełączymy się na tryb wide, czy na tryb szeroki, ale nie leveling horizont, bo już mi się i tak bateria kończy. I teraz jesteśmy w trybie wide, czyli szerokim, nie leveling horizont. No i drugi raz zrobiłem te same jakieś tutaj walizki leżą, nie wiem czemu. No i na koniec mamy tryb Super Hyper View, to co jest w sumie takim <laughs> małym tematem, troszeczkę nieplanowanym na dobrą sprawę tego wideo. Zobaczcie, jak się wyjdzie na otwartą przestrzeń, to być może to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej, że wtedy może ten tryb po prostu się bardziej sprawdza niż wtedy, kiedy są dookoła jakieś drzewa. Także słuchajcie, to wszystko w tym filmie. O, widzę, że w tym trybie to ja nawet jestem tak bardziej oddalony. Wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się to podobało, który tryb według was jest lepszy, który jest ciekawszy i czy na przykład byście chcieli, żebym w danym trybie na przykład nagrał jakiś film na moje podróże UK, gdzieś pojechać i w jednym tylko tym konkretnym trybie po prostu nagrać cały film i zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Także liczę na wasze głosy, na to, że powiecie, wyrazicie, że tak powiem, swoje zdanie. Także do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie i czekam na wasze wypowiedzi. A baterii mi zostało 2%. Trzymajcie się, cześć.